Cześć. Witam właściwie ponownie. Ostatnio sporo, sporo tych wideo czy vlogów się pojawia, ale uspokajam, tak nie będzie zawsze. Akurat mam taki czas. Mam jeszcze jeden pomysł, mi chodzi a propos vlogów, właściwie kilka, więc podzielę się z nimi. Ale ja nie o tym, ja nie o tym, ja nie o tym. Często przy okazji różnych spotkań, konferencji, czasem też szkoleń, które prowadzę, spotykam się z pytaniami, gdzie szukać wpływowych blogerów, jak ich rozpoznać, jak znaleźć najlepsze blogi, czy z naszej kategorii. Jest na to kilka, kilka sposobów. To też za długo, żeby je tutaj omawiać i wymieniać. Ale poruszę jeden temat, który pojawił się dzisiaj, więc stąd ten vlog. Kominek, bloger Kominek, pozdrawiam. Opublikował właśnie wpis, w którym w końcu rozpoczął czwartą edycję swojego rankingu wpływowych blogerów. Kiedyś w zapowiedzi ten ranking miał być chyba co kwartał. Być może okazało się, że to jest za częsta lista. Dla mnie byłoby fajnie, gdyby raz na pół roku się coś takiego pojawiało, ale wyszło teraz ze statystyk, że to jest doroczny ranking wpływowych blogerów. Okej, spoko, może być. Ostatni ranking był z 2010 roku, teraz więc mamy 2012, będzie fajnie przejrzeć propozycje. Ranking wpływowych blogerów według Kominka i jego czytelników jest czymś zupełnie innym niż ranking najlepszych blogów. Faktycznie, co też wspomina Kominek, od najlepszych blogów jest konkurs Onetu Blog Roku. Zresztą o blogu roku też powiem może parę słów w innym nagraniu. Ranking blogerów Kominka ma wyłaniać blogerów, którzy mają wpływ na świat realny, wychodzą trochę poza blog, gdzieś mają wpływ na blogosferę. Dosyć są to ciekawe założenia. Polecam przeczytać, albo link się tutaj pełny pojawi, albo skrót, zobaczę, na co tam YouTube pozwoli. Polecam też zapoznać się z kryteriami tego rankingu. Te blogi też będą weryfikowane w tym roku przez fanpage Trendera i Brand24. To fajnie, że ten ranking z jakiegoś takiego pomysłu pojedynczego blogera i jego sporej liczby czytelników również przeistacza się w jakieś narzędzie, które można poprzeć badaniami zewnętrznymi. To będzie ciekawy, ciekawy eksperyment, więc jestem ciekaw, jakie będą zgłoszenia w tym roku. To kiedy się ten ranking kończy? Nie pamiętam, ale to na spokojnie sobie doczytamy. Jestem ciekaw wyników. No i jeżeli wy macie jakieś swoje typy lub pomysły, kto może być wpływowym, ciekawym blogerem, no to można się zgłaszać do Kominka. Tymczasem, siemanko.